Siema, z tej strony Gramos, to jest kolejny odcinek z Arka. Dzisiaj razem ze mną jest Atkson.
Hej.
No i tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, będziemy sobie rozmnażać Snow Owl. To jest Ola, 240 level i Leon 220. Ola ma bardzo ładny kolor i mamy nadzieję, że będzie jakaś mutacja na Stanimę. I też fajny kolorek, więc zaczynajmy rozmnażanie. Dobrze, no i my do was wrócimy, jak już będzie jajo. O, już jest swatanie właśnie. Dobra, no i mamy tutaj już nasze jajko. No i idziemy je wykluć. No i dobra. Wrzucamy nasze jajko. I już się wykluwa. Dobra, no i Snow Owl już nam się wykluł. Atkson go przygarnie.
Jest strasznie słodki.
Ma kolory po matce. Daję mu jakieś fajne imię.
Mm.
Ja wrzucę już mięsko. O, samica. Czyli ona.
Mm.
Dobrze, włączymy jej wędrowanie. Śniegus, tak fajne imię.
Trzeba jej dać jakieś jedzenie.
Tak, ja już jej dam mięsko. No ale żeby odcinek się szybko nie skończył, oczywiście, to lecimy sobie na wywerny. Wracamy za chwilę. Dobra, już mam tutaj jedno jajo, Poison, ciekawe jaki level. 20, no to nie, szukamy dalej. Dobra, no i to jeszcze mamy jajo ogniste, 60, no nie, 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 szukamy dalej. Dobra, no i tak się stało, że nie mogłem znaleźć żadnego dobrego jaja i wtedy jakiś gościu mnie zabił Malagmarem, tym co pokazywałem w poprzednich odcinkach, który zamrażał. No i zabił mi niestety tą sowę i nie znalazłem potem żadnego dobrego jaja, więc to niestety było tylko na tyle z tego odcinka. Nie mam żadnego teraz właśnie pomysłu, co bym mógł dla was nagrać z tego Arka, więc możecie mi napisać w komentarzach, co byście chcieli. No i ja się żegnam. Cześć, pa.